Zanim zaczniemy dzisiejszą creepypastę, mam jedną prośbę. Jeśli lubicie mroczne historie i chcecie więcej takich opowieści na kanale, zostawcie lajka i oglądajcie do końca.
Uwaga, sprawdź tylne siedzenie. Nie przejąłem się tym komunikatem, kiedy pierwszy raz się pojawił. To jeden z tych nowych systemów mających upewnić się, że nikt nie zostawił dziecka w nagrzanym samochodzie. Nigdy wcześniej tego nie widziałem, ale pomyślałem, że może któryś pasażer zostawił torebkę na podłodze i czujnik wykrył ciężar. Ale nic tam nie było. Sprawdziłem pod siedzeniami, obejrzałem wszystko, nawet przejechałem ręką po tylnej krawędzi, żeby sprawdzić, czy coś nie wpadło w szczelinę. Nie sądziłem, że takie drobiazgi włączają alarm, ale samochód był dość nowy, mogłem się mylić. Tak czy inaczej, nic tam nie było. Zapomniałem o tym już następnego dnia. Ale gdy zjechałem na podjazd i wyłączyłem silnik, komunikat pojawił się ponownie. Znowu sprawdziłem tylne siedzenie. Nadal nic. Żaden pasażer też mi nie zgłaszał, że coś zgubił. Może to jakiś nowy standard, ogólne przypomnienie, żeby za każdym razem zerknąć na tył. Jeśli tak, to było to naprawdę niefortunne rozwiązanie. Jeśli ostrzeżenie pojawia się zawsze, ludzie przestają zwracać uwagę. Staje się tłem. Poza tym byłem pewien, że przez pierwsze miesiące posiadania auta nic takiego się nie wyświetlało. Ale z drugiej strony mógł to być efekt aktualizacji oprogramowania. Jakaś nowa ustawa, lobby, które przeforsowało obowiązkowy komunikat, jak te bezsensowne naklejki Parental Advisory na muzyce. Wieczorem zajrzałem na fora i strony motoryzacyjne, szukając wzmianki o tym ostrzeżeniu. Nic. Nikt nie pisał o tym, że ma je zawsze. Wyglądało na to, że jestem jedyny. To na pewno czujnik. Samochód pewnie wciąż na gwarancji, ale musiałbym go oddać na cały dzień, a nikt mi za ten dzień nie zapłaci. Uznałem, że mogę to ignorować. W końcu to tylko jedna linijka tekstu. Wkrótce przestanie rzucać się w oczy. Miałem rację, ale odwrotnie. Za każdym razem, gdy wyłączałem silnik, napis wpatrywał się we mnie jak złowieszczy omen. Złapałem się na tym, że obsesyjnie sprawdzam tylne siedzenie przy każdym wysiadaniu, choć wiedziałem, że nic tam nie znajdę. Odkurzyłem auto tak dokładnie, że nie został nawet okruszek. Sprawdziłem klamry pasów. Wszystko idealne, a ostrzeżenie wciąż wracało. Próbowałem je ignorować. Odwracałem wzrok przy gaszeniu auta, ale czułem, jak świeci z nieaktywnego wyświetlacza, jak wypala mi słowa pod powiekami. Odchodziłem bez patrzenia na tył, powtarzając sobie, że to strata czasu. Wiedziałem, że mam rację, a jednak budziłem się o 3:00 nad ranem, wpatrzony w sufit i myślący, a jeśli jednak?
Skończyłem klęcząc na ulicy, w piżamie, z latarką w telefonie, zaglądając pod siedzenia, wiedząc, że niczego nie znajdę. Tył był pusty jak zawsze.
Ostrzeżenie prześladowało mnie nieustannie. Widziałem je tylko po zgaszeniu auta, ale czekałem na nie cały dzień. Ciągle zerkałem w lusterko, częściej niż było to rozsądne. Pasażerowie to zauważyli, oceny zaczęły spadać, napiwki, cześć. W końcu się przełamałem i pojechałem do serwisu. Komunikat wyskoczył, gdy tam parkowałem, jakby prowokował mnie, żebym wszedł tam bez sprawdzania. Chciałem. Wiedziałem przecież, że nic tam nie ma, ale jeśli zgłoszę awarię czujnika i okaże się, że na tylnym siedzeniu leży jakaś torba, wyglądałbym na idiotę. A przecież sprawdzałem. 1000 razy. Ale i tak zajrzałem jeszcze raz. Przedstawiłem problem pracownikowi. Wpisał coś w komputer. Potrwa kilka godzin, powiedział. W porządku, poczekam. Na pewno nic nie masz z tyłu? Zaczął. Przerwałem mu zbyt ostro. Na tylnym siedzeniu nic nie ma! Sprawdziłem. Dobra, dobra, uniósł dłonie. Chciałem zaoszczędzić panu czasu. Po jego słowach poszedłem sprawdzić jeszcze raz. Pusto. Zawsze pusto. Czekałem w poczekalni, pijąc kawę i grając na telefonie. A mimo to byłem cholernie zdenerwowany. To tylko czujnik. Znajdą, naprawią, po sprawie. Szaleństwem było, że tak długo zwlekałem i pozwoliłem, żeby to aż tak mnie zżarło. W końcu mnie zawołali. Nic nie znaleźliśmy, powiedział mechanik. Jak to nic? Wiem, że nic tam nie ma. Sprawdziłem. Tylne siedzenie czyściutkie, ale nie możemy też zmusić komunikatu, żeby się wyświetlił, dopóki ktoś tam nie usiądzie. Włączę się tylko wtedy, a jeśli jest tylko kierowca, nic. Musiałem wyglądać jak na granicy furii i niedowierzenia. Mechanik zrobił krok w tył. Chodź, pokażę, powiedział. Patrzyłem przez szybę. Włączył auto, wyłączył. Nic. Widzisz? Rzucił. Możemy wymienić część, ale skoro nie widzimy usterki, gwarancja tego nie pokryje. A wymiana wymaga zdjęcia całego tylniego siedzenia, więc tanio nie będzie. Nie słuchałem go. Usiadłem za kierownicą, włączyłem auto, potem wyłączyłem. Pierwszy raz od tygodni nie pojawiło się nic. Zalała mnie ulga. Włączałem i wyłączałem silnik jeszcze kilka razy. Zero komunikatów. Zadowolony?
Niewyobrażalnie. Wzruszył ramionami.
Jechałem do domu jak na skrzydłach. Nie zdawałem sobie sprawy, ile napięcia w sobie nosiłem. Droga była szeroka, dzień piękny. Czułem się wolny. Wtedy kątem oka zobaczyłem błysk. Coś zamigotało po stronie pasażera. Mała pomarańczowa kontrolka, której nigdy wcześniej nie zauważyłem. Wpatrzyłem się w nią. Mrugnęła ponownie, dość długo, żebym mógł przeczytać: airbag pasażera wył. Świeci się zawsze, gdy nikt nie siedzi obok. Tym razem była zgaszona. To ostatnie krótkie mrugnięcie mogło oznaczać wszystko. Uszkodzoną diodę, zepsuty czujnik, byle usterkę, albo coś, co właśnie ułożyło się wygodnie na siedzeniu pasażera. Zjechałem na pobocze. Wysiadłem, zostawiając silnik włączony. Nie spojrzałem już do środka. Nie było sensu. Wiedziałem, że na tylnym siedzeniu nic już nie ma. Nigdy nie wróciłem po samochód. Kilka dni później dzwoniła policja. Znaleźli auto. Jakaś grupa nastolatków pojechała nim na przejażdżkę. Auto było w fatalnym stanie. Dzieciaki też. Mają nagranie z kamery samochodowej. Czy chcę kopię do ubezpieczenia? Nie powinienem tego oglądać. Wiedziałem to, zanim włożyłem pendrive'a do komputera. Ale musiałem. Na początku się śmiali, wrzeszczeli z ekscytacji, ale po chwili jeden krzyknął, żeby kierowca zwolnił. Potem zaczęła się panika. Krzyki, że hamulce nie działają, kierownica nie reaguje, drzwi się nie otwierają, a prędkościomierz powoli, nieubłaganie rośnie. Koniec był taki, jak się domyślasz. Pewnie będą pytania, czemu zostawiłem auto z kluczykami, czy wiedziałem, że coś jest nie tak. Pewnie przyda mi się dokument z serwisu potwierdzający, że wszystko było w porządku. Ale tym się teraz nie martwię. Mój wideodomofon Ring właśnie powiadomił mnie, że ktoś jest na moim ganku. Tylko że kamera niczego nie pokazuje.
Jeśli ta historia chociaż trochę cię zmroziła, zostaw lajka. Dzięki temu mogę wrzucać kolejne takie opowieści. Daj też znać w komentarzu, jak myślisz, co tak naprawdę się działo w tym samochodzie. A jeśli lubisz takie mroczne historie, zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić następnych.